Witam wszystkich bardzo serdecznie w dwudziestej drugiej części Let's Play Tomb Raider. Znajdujemy się aktualnie przed kuterem, który naprawiła Reyes, który początkowo miał służyć ucieczce, jednakże tutaj reszta załogi Lary zrozumiała, że ucieczka z tej wyspy to nie jest taka łatwa sprawa. I będziemy zmierzać nim na ratunek Sam, która została porwana przez doktora Whitmana, który okazał się oszustem, tak jak to Lara podejrzewała, się sprawdziło. Odbiła mu już po prostu tutaj <laughs> jakaś szajba do głowy. No i ze względu na sławę mm, zaczął współpracować z Matiasem, więc skoczmy na kuter i rozpocznijmy odcinek krótką cutscenką.
Lara, a co ty tam chcesz znaleźć?
Naprawdę chcesz wiedzieć?
Nie, ale powinnaś mi powiedzieć.
Chodzi o duszę starożytnej Słonecznej Królowej uwięzioną w martwym ciele. To jej gniew wywołuje tę burzę. Jeśli zniszczymy ciało, burze ustaną.
Jasne. A po co Matiasowi Sam?
Nie wiem. I to mnie najbardziej przeraża. Słuchaj, wiem, że to jest szalony plan.
Ta, szalony. Ale nie mamy żadnego innego. Dobra, bierzmy się do roboty.
Dobra. Ruszajmy.
Nie. Ty i Reyes musicie strzec głównego wejścia. Ja w tym czasie pójdę po Sam.
Chcesz tam iść sama?
Im więcej nas pójdzie, tym łatwiej będzie nas dostrzec. Musicie zostać tutaj i zlikwidować jak najwięcej tych gnojków. Nie będą to tylko Solari. Będą również inni. Samuraje, Gwardia Królowej. W skrócie, strzelajcie do wszystkiego, co nie jest mną lub Sam.
Moja ptaszyno, to nie jest pożegnanie, więc nie będę się żegnać.
Jesteśmy z tobą, Laro.
Tak, e, możemy tutaj zacząć, zacząć, bie-, zacząć biec do przodu, a musimy sobie tutaj, e, zrobić most za pomocą liny i wejść do klasztoru. Więc w szybki sposób od razu się tutaj transportujemy. Na razie nie musimy sobie zawracać głowy znajdźkami, ponieważ żadnych tutaj nie ma. Jednakże będzie przed nami tutaj taka dosyć spora bitwa do stoczenia, ale na to mamy jeszcze czas. I kolejna cutscenka.
Sam. Ona wciąż żyje. No i miły pan doktor.
Co do cholery robisz, Whitman?
Kim są ci ludzie?
Burzowa Gwardia.
Strzegą klasztoru. Czekają jedynie, by zostać przedstawieni nowej królowej przez tego, który ją tu sprowadził.
<laughs> No tak, tak. Zetknąłem się z takimi prymitywnymi plemionami. Uhu. Ruszajmy po nagrody, Jamesie.
Co on robi?
Nazywam się doktor James Whitman. Mam pokojowe zamiary. Przedstawiam wam waszą nową królową.
Nie.
Waszą królową. Jak to jest po japońsku? Waszą... E, e, Joe...
Tak, doktor Whitman dał się złapać w pułapkę, aby umożliwić Matiasowi przebiegnięcie tutaj przez chroniony most. No i zapłacił za to życiem. Chciał z nimi współpracować, ale no nie wyszło, więc tutaj przebiegamy dalej. Ponownie zjeżdżamy po linie i się wspinamy. No ta burzowa gwardia, jak tylko usłyszała słowo królowa, to od razu ruszyła do ataku. No bo oczywiście oni tutaj nie czekali, aby zobaczyć nową królową, bo sami tutaj nie wiedzą, co się dzieje. <laughs>
Burzowa Gwardia. Po tylu latach nadal ochraniają swoją królową?
No i nie są to przede wszyscy, przede wszystkim zwykli jacyś ludzie. Tak jak tutaj Lara właśnie wspomniała, przez tyle lat tutaj ochraniają cały ten klasztor. Poczekamy sobie, aż przejdą. Tak, drzwi zamknięte, więc możemy podpalić przeszkodę, która blokuje nam dal-, dalsze przejście. I biegniemy dalej.
O kurde. Tylko nie hałasuj, Lara.
Tak, Lara teraz musi być bardzo cicho, ponieważ no, przechodzi tutaj obok całego wojska. Ale musimy tutaj wejść do góry, następnie przejść tutaj po tym drewnie.
I następnie wskoczyć tutaj na górę i przejść, wspiąć się tutaj na prawo. Z nadzieją, że nikt tutaj nie zauważy Lary. I stąd przeskakujemy na okno po prawej. No niestety Lara zrzuca tutaj przy okazji czaszki, przez co cała gwardia zostaje poinformowana o tym, iż a, ktoś tutaj się znajduje. Teraz musimy tylko biec do przodu, nie widząc tego przodu, widząc sam tył. No ale tutaj od razu kamera się zmienia i będziemy mieli kilku wrogów do pokonania, ale to jeszcze nie jest ta walka, która na nas będzie czekać. Załatwimy sobie tutaj mistrzowskim wykończeniem. I tu sobie zmienimy broń, aby w inny sposób go załatwić. <laughs> Tak.
Jak to możliwe, że po takim czasie nadal żyją?
Dodatkowe punkty doświadczenia zdobyte. Jeszcze sobie pozbieram tutaj z nich części oraz amunicję. Tutaj mam maksymalną ilość. No to nie są zwykli ludzie. To jest wiadome. Tak, chociaż wyglądają. No ale oni tutaj, e, żyją przez wiele, wiele lat. Tak, odkryto nowy obóz, osłonięty korytarz, więc sobie tutaj usiądziemy.
Opowieść, którą znalazłam przy tym generale, mówiła, że źródłem burz jest dusza w gnijącym ciele.
I Lara ma kolejny dokument ze swojego dziennika dla nas.
Wiem, że musiało mu chodzić o ostatnią słoneczną królową, ale nie rozumiem, co Himiko ma z tym wspólnego.
Więc sobie posłuchajmy.
Ona była pierwszą królową. Z jakiegoś powodu Matias sądzi, że sam też ma z tym związek. Ale to nie może oznaczać nic dobrego. Niech cię diabli, Whitman. Dla dobrej opowieści zrobisz wszystko. Wiem, że odpowiedź kryje się w tej komnacie rytualnej, ale nie będzie łatwo się do niej dostać. Burzowa Gwardia przysięgła, że będzie ją ochraniać. Wiem, że muszę to zrobić, ale bardzo się boję tego, co tam znajdę.
Tak, Whitman tylko dla sławy tutaj ich zdradził. No ale co zrobić? No tak, to był już dziewiąty dokument z dziesięciu z dziennika Lary, więc też już za niedługo go ukończymy. Otwieramy sobie tutaj przejście.
I tutaj w tym miejscu będzie czekała na nas niemała bitwa.
Dobra, Jonah.
Tak, uratuj Sam z rąk Matiasa. Tak jak słychać, a Reyes z Jonah też mają tam dosyć taką sporą zabawę.
Zajmę się tą stroną! Wskazuj cele! Uważaj! Po prawej!
Pozbieramy sobie amunicję, która nam się na pewno teraz bardzo przyda. Most nie wytrzymał. Spadamy tutaj na dół i rozpoczynamy walkę z przeciwnikami. Mam nadzieję, że <laughs> uda się tutaj za pierwszym razem, tylko ich tutaj nie widzę na razie. Strzelają skądś, ale nie wiem skąd. Tutaj są pierwsi przeciwnicy, sobie ich zestrzelimy. Co to za spadanie tutaj? Oj, do nas. Ach, dosyć mocno dostaliśmy. Się przeturlam. Dobra, udało się. O, i już biegnie kolejny. No, już jest dobity. Tak, i kolejni się tutaj będą próbowali do nas dostać, ale ich również pokonamy. Takie mocniejsze jednostki starczą. Sobie tutaj będę tak zestrzeliwać. Dobra, i tutaj od razu zmieniamy na szybszą broń. Tego sobie też możemy w ten sposób pokonać. I następny. A, tu już tutaj jeden został, którego nie zauważyłam. I sobie go dobijemy w epicki sposób, mistrzowski. Kolejne punkty doświadczenia. Bardzo dużo amunicji z nich leci. To bardzo dobrze, bo też bardzo dużo amunicji na nich idzie. I przebiegniemy sobie tutaj tym mostkiem, który sami stworzyli. Kolejni pokonani. Sobie tutaj tych u góry jeszcze zestrzelimy, bo tu dwóch przeciwników.
I pozbieramy amunicję. O, tutaj mamy maksymalną ilość, ale tutaj z nich jeszcze możemy. I pozbieramy sobie jeszcze więcej amunicji, ale tutaj też jest jeszcze pełna ilość. Tak, tutaj również możemy w sumie wykorzystać granaty, też nam się tutaj bardzo sprawdzą. Musimy przejść dalej, aby nam się kolejni pojawili i się schować, ponieważ oni mają takie wybuchające beczki. No ale wykorzystamy sobie przeciwko nim ich własną broń, dzięki czemu zabiliśmy kilka jednostek jednocześnie. Podbiegniemy sobie i od razu biegną kolejni, więc również się schowam. I znowu w mistrzowski sposób pokonani. O! Skąd wyście się tu wzięli? <laughs> Bardzo fajnie wygląda moim zdaniem to dobijanie tych przeciwników. Mocno efektownie. O nie, o nie, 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 nie. Jeszcze strzelają do nas z łuku. Sobie ich tak dobijemy. O, życie nam się zregenerowało. Z powrotem. Postrzelimy sobie tutaj granatem, zobaczymy, czy coś zdziała. No i pozbieramy sobie z nich części. Kolejny spadł. Ale go również pokonaliśmy. Żaden problem. I muzyczka nam sugeruje, że to już chyba wszyscy pokonani, których tutaj mogliśmy pokonać. Tak, wiatr nam tutaj rozwiał a, przeszkodę do otwarcia sobie przejścia, więc od razu tutaj ją pociągamy do siebie. Ja jeszcze tylko sobie tutaj sprawdzę, czy nie ma jakiejś innej amunicji, której nam jeszcze brakuje. Ale mamy tutaj maksymalną ilość. No tak jak mówię, z tych przeciwników leciało jej naprawdę bardzo dużo.
Praktycznie to, co wystrzeliwaliśmy na nich, nam się zwróciło. No i tutaj również. Więc na brak amunicji tutaj w tej walce nie możemy cierpieć. Nie możemy narzekać. Wleciał na nas ogromny przeciwnik, jednakże jeszcze nie tym razem z nim stoczymy walkę. <laughs> Spadł, więc możemy sobie tutaj wejść. Obecne położenie kapliczka przy rozpadlinie. Drzwi nam się zamknęły, jest to już nowa lokacja. Tutaj mamy jeszcze kolejny zapas amunicji, gdyby nam tamten nie starczył. Ale tutaj tą kapliczkę sobie rozegramy już w następnej części. Dziękuję bardzo za, za oglądanie i pa pa!